Cześć, cześć! Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym naszym drapingu, na kolejnej naszej premierce, mimo iż oczywiście wtorkowej, tak nie czwartkowa, mamy wtorek, mamy premierkę dzisiaj. Tak, no czemu mamy premierkę? No bo Mikołaja, tak, Mikołaja, dzisiaj obdarowywujemy się słodkościami, a właściwie to chyba raczej święty Mikołaj przynosi, prawda? Nie tyle my, co właśnie święty Mikołaj, a my tutaj mam nadzieję, że się obdarujemy wielką wygraną. Słuchajcie, że Crystal Cash, jak i mi, jak i wam wszystkim drapiącym dzisiejszą premierkę przyniesie bardzo duży tutaj jakiś zysk, bardzo fajny plusik. Mamy dzisiaj dwie zdrapeczki. Yy, dwie zdrapeczki, każda zdrapeczka kosztuje dziesięć złotych, czyli wkład na dzisiejszy draping to dwadzieścia złotych. Nie są dzisiaj po kolei, właśnie dzisiaj nie są po kolei, tak po prostu losowo pani mi podała. Mam nadzieję, że tutaj właśnie, bo często mamy te po kolei, no i jednak nie ma tutaj jakiegoś wielkiego sukcesu, ale zakładam, że właśnie dzisiaj w tym nie po kolei będzie sukces. A dokładnie to mamy zdrapeczki z numerem pięć i z numerem szesnaście. No co, weźmiemy sobie piąteczkę na początek, potem zdrapiemy sobie szesnastkę. No omówmy sobie trochę, bardzo fajna zdrapka, bardzo mi się podoba, słuchajcie, wizualnie, no bo tutaj to mamy taki typowy standardzik, chociaż nawet aż będziemy tutaj uważać, żeby kontrolnych nie wydrapać, ale niczego nie obiecuję, bo tu praktycznie nie mamy nic zaznaczone, tak? Mamy po prostu tutaj obrazek, nie mamy gdzie tutaj te nasze liczby lub wygrywające liczby mogą się znajdować. Tak czy owak naprawdę fajna, błyszcząca się, taka kolorowa. Ja nie wiem, czy to dokładnie będzie widać. W ogóle już jest trochę ciemno, bardzo szybko się robi ciemno, ale mam nadzieję, że wszystko jest fajnie widoczne. Do wygrania pół miliona złotych, więc grubo. Mamy dziewięć, słuchajcie, stopni wygranych. dziesięć złotych, czyli standardowy zwrocik. dwadzieścia złotych, trzydzieści, pięćdziesiąt, stówka, dwieście, czterysta, dziesięć tysięcy. No i właśnie wspomniane pół miliona złotych. No to co? No to myślę, że drapiemy, myślę, że drapiemy, nie ma co tutaj się głęboko jakoś zastanawiać nad tym, po prostu trzeba wydrapać i wygrać. Chociaż zanim jeszcze tylko zaczniemy, to ja serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału. Na dole przycisk subskrypcji, słuchajcie, koniecznie z tym dzwoneczkiem, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić, żeby nie przegapić po prostu kolejnych Premier kolejnych odcinków zdrapkowych, miksików, rywalizacji, tych takich piątkowych zdrapek, czyli za pięć złotych, no i tych za trzydzieści i wielkiej głównej wygranej, jak i gier komputerowych, tak. Co jakiś czas też gram w grę komputerowe, serdecznie wszystkich zachęcam do obejrzenia. No i co, łapeczka w górę, komentarz pod filmem, to jest też zawsze bardzo miłe i bardzo motywujące do dalszego działania. A teraz sprawdźmy, no to też właśnie sprawdźmy tą warstwę ścieralną, jak te błyszczące często się gorzej zdrapuje. No i mogło być lepiej, mogło być lepiej, ale nie jest najgorzej, przynajmniej jak na razie z tą warstwą ścielarn-, ścielarną. Będziemy szukać dwudziestki czwórki, osiemnastki, dwunastki, dwudziestki piątki i czterdziestki, ale pomimo tych liczb to będziemy jeszcze szukać, słuchajcie, takiego pliku zwiniętej gotówki, wtedy wygramy przypisaną kwotę, albo symbolu dolara, tak, wtedy będziemy mogli pomnożyć, oj, ostrość, o, będziemy mogli pomnożyć tą właśnie wygraną naszą. No to co? No to jedziemy. Jest dwadzieścia osiem, no czyli niestety pudło. dwadzieścia jeden, czyli lustrzane odbicie, bo mamy dwunastkę. Piętnastka pudło. Dziewiętnastka pudło, no właściwie oboczek można by powiedzieć, no aczkolwiek to też jest pudło. trzydzieści osiem brak. Jedźmy dalej. Siódemka pudło. trzydzieści pięć pudło. Dwójka, no zabrakło jedynki z przodu, a mielibyśmy wygraną. dwadzieścia siedem niestety nietrafne. trzynaście oboczek, bo jest dwunastka. trzydzieści dziewięć oboczek, bo jest czterdzieści. dwadzieścia trzy kolejny oboczek, mamy dwadzieścia cztery. Bardzo ten kristal, słuchajcie, obokowy, bardzo obokowa ta zdrapka. dwadzieścia dwa nie ma niestety. trzydzieści jeden pudło.
Piątki również nie ma. Będzie ostatni rządek, chyba że już w ogóle... Jest, jest ostatni rządek, już się przelękłem, że w ogóle nie ma, tak? I wtedy by się okazało, że na pewno jest pustak, a jeszcze ta nadzieja jest. Ale dziewiątki niestety nie ma. Szóstka też pudło. trzydzieści trzy brak. Jedynki nie ma. Ostatnia szansa, zaciśnijmy kciuki. czternaście, a czternaście to niestety też pudło. Jest dwadzieścia cztery, ale no czternastki zabrakło. Słuchajcie, mamy pustaka, niestety mamy pustak, ale zdrapiemy sobie tak trochę po całości, chociaż faktycznie nie wiem, czy tak ładnie wszystko zdrapię, bo no jednak te błyszczące są ładne, ale faktycznie jeżeli ktoś bardzo jest wyczulony na warstwę ścieralną, to chyba lepsze są te gładkie. Kontrolne, różne, no jakich mogliśmy się tutaj oczywiście spodziewać, jeżeli mamy pustaka T R i M. No i tu sobie jeszcze tutaj jest ten kod kreskowy, który byśmy nam, byłby nam przydatny, gdyby była wygrana, tak? No to co, odkładamy ten numerek pięć. Mam nadzieję, słuchajcie, że numerek szesnaście okaże się jednak zwycięski i nie będzie to premierka na zero. Sprawdzamy, jakich liczb będziemy szukać. dwadzieścia trzy, siedem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem i trzydzieści sześć. Tak? To co, trzydzieści siedem będzie, co nie? Tak czuję, słuchajcie, tak czuję, że będzie trzydzieści siedem. Sprawdźmy. Och, już myślałem, słuchajcie, już myślałem, że jest siódemka, już myślałem, że będzie wygrana, ale niestety to jest trójka. Ta trójka często jest trochę podobna, jak się tak drapie, o, tak mogłaby przypominać siódemkę. No niestety jest to trzy, więc na razie jest pudło. Dwa, niestety też pudło. trzydzieści cztery pudło. dwanaście chybione. Słuchajcie, mamy wygraną, mamy wygraną. Nie będziemy jej mnożyć, ale coś mamy. Na pewno nie wyjdziemy dzisiaj z jajeczkiem, tak? Na pewno nie będzie zera, więc ja już naprawdę się cieszę. Ja w ogóle się cieszę, że mogliśmy się spotkać i razem tutaj tą premierkę tutaj razem zdrapać, tak, i mieć tą nadzieję na wygraną, ale jeszcze lepiej jest mieć wygraną, tak? No ale drapmy dalej. Teraz będę tutaj starać się bardzo ostrożnie zdrapać, żeby nie zdrapać tej kwoty, która jest pod plikiem za wcześnie oczywiście, bo oczywiście my sobie ją zdrapiemy.
trzydzieści pięć oboczek, bo przecież mamy trzydzieści sześć. osiemnaście pudło. dziewiętnaście pudło. Jedynki nie ma. Piątki też nie ma. trzydzieści dwa mamy lustrzane odbicie, tak, bo mamy przecież dwadzieścia trzy, ale niestety za lustrzane odbicie nie płacą. dwadzieścia pięć pudło. No, było powiedziane i jest, słuchajcie, jest trzydzieści siedem, mimo iż no, jest oczywiście jakaś tam wygrana, ale zakładam, że lotto nie byłoby sobą, tak, gdyby tutaj właśnie takie pomiędzy się nie znalazło. No dobrze, ale my jedziemy dalej. dwadzieścia sześć, szkoda, że to nie jest trzydzieści sześć, prawda? No niestety pudło. piętnaście nie ma. Ostatni rządek jedziemy. dwadzieścia dwa oboczek, bo jest dwadzieścia trzy. trzydzieści trzy nie ma. czterdzieści oboczek, bo przecież jest trzydzieści dziewięć. Przedostatnie to szesnaście, czyli pudło. Ostatnie tutaj okienko tak zwane, jedenaście to też pudło, słuchajcie. No to co, sprawdźmy, co jest pod tym plikiem, ale wiecie co, najpierw ja bym chciał sprawdzić, co jest pod trzydzieści siedem, tak? No to bardzo mnie to ciekawi, myślę, że wielu z was też. No, szału by nie było, chociażbyśmy mieli pełny zwrocik. No, ale przecież słuchajcie, tu może być na przykład pół miliona, tak? Nie ma żadnej innej, nie mnożymy, więc jak najbardziej na główną wygraną by pasowało. No to co, sprawdźmy, słuchajcie. No to jak mamy wygrane, Crystal Cash dał nam wygraną, to dajmy tej zdrapeczce łapeczkę w górę, słuchajcie, subskrypcję, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, zaciśnijmy kciuki i weźmy ten głęboki oddech i co my tu mamy? I mamy dziesięć złotych, czyli mamy zwrocik. No, nie, wolałbym, żeby to było te dwadzieścia złotych, tak? Nie ukrywam.
Bo oznaczałoby ono, że my mielibyśmy pełen taki zwrocik na dzisiejszej premierce, a mamy tylko połowiczny. No bo a propos właśnie, przejdźmy po prostu do podsumowania, tak? Zdrapeczka z numerem pięć okazała się niestety pustakiem, ale zdrapeczka z numerkiem szesnaście jest wygrana, dziesięć złotych, dwadzieścia złotych wkładu. Więc słuchajcie, pięćdziesiąt procent się zwróciło, nie jest źle, nie jest źle. Dodając, że mogliśmy razem tutaj tę chwilkę, te dwanaście trzynaście minut, mniej więcej tyle tego wyjdzie. Mogliśmy spędzić razem, tutaj te emocje przeżywać. To myślę, że to jest bardzo fajny wynik, tak? No i jest ta dycha na pomnożenie, tak? Od tego Mikołaja, tak to już nazwijmy, że kupiłem sobie od Mikołaja dziesięć złotych, słuchajcie. Ale wam życzę naprawdę na tej dzisiejszej premierce i wszystkim, którzy w zaciszu domowym drapią i przed właśnie kamerami, tak jak ja, to naprawdę życzę wielkich, wielkich wygranych, samych plusików, słuchajcie, samych plusików. No co, ja już wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Zachęcam jeszcze tylko do subskrypcji kanału, łapeczka w górę, komentarz pod filmem. To jest naprawdę miłe i bardzo motywujące. No i po prostu do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!